Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Początek czerwca to taki czas, kiedy w moim ogrodzie już jest mnóstwo różnorodnych roślin, takich rozwiniętych, takich kwitnących, takich już naprawdę z odpowiednimi przyrostami. Więc dlatego w tym odcinku chcę Wam pokazać takie moje skarby ogrodowe. Ale te skarby pokażę Wam w innej odsłonie, ponieważ już za sekundkę pierwszy odcinek Wow Garden, a jest w, w trakcie Wow Garden przewidziany po raz kolejny, po raz kolejny akcja bukiet za zero złotych, więc ja oficjalnie tegoroczną akcję bukiet za zero złotych rozpoczynam już dziś. Narwiemy różnorodnych roślin i zrobię pierwszy bukiet z ogrodu. Ale zanim bukiet i zanim pokażę Wam, z jakich roślin tegoroczny startowy bukiet za zero złotych będzie zrobiony, to oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali kanał. Mkniemy, mkniemy, mkniemy ku dwustu tysiącom subskrypcji. Mam nadzieję, że w tym roku uda się, żebyśmy razem wspólnie stworzyli taką społeczność, która będzie miała właśnie tych stałych oglądających dwieście tysięcy. Pamiętajcie o tym, że możecie komentować, zadawać pytania. Ja na wszystkie te pytania staram się odpowiadać. Włączcie sobie również dzwoneczek, a jak macie chęć, żeby pokazać to światu dalej, no to szerujcie, udostępniajcie, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Przy dźwiękach kukułki przyprowadziłem Was tutaj na moją wiejską rabatę, na której jest prawdziwa wieś w tym roku, bo jest naprawdę wszystko. Porozsiewało się i tak naprawdę, zobaczcie, dmuszek, który był w tamtym roku w doniczkach posadzony, stały tutaj. Rozsiał się bardzo, no i zobaczcie, jak on fantastycznie wygląda. No więc stwierdziłem, że absolutnie trzeba go użyć do takiego bukietu i teraz będę ciął. Tnę i obawiam się o niego, patrzcie, zobaczcie, wyciąłem właściwie jeden cały krzaczek, ale będę go tak ciął, żeby jednak mm, nie straciło to tutaj uroku. Dmuszek sam się rozsiewa. Trzeba tylko uważać, żeby go wczesną wiosną nie wyplewić, bo wygląda faktycznie jak taka pospolita, e, pospolity chwast, ale ja już się przyzwyczaiłem, jak one wyglądają, ponieważ mają takie lancetowate liście piękne, w takie szaro-zielone. No i w zeszłym roku faktycznie zostawiłem kilka i one y, też się gdzieś tam porozsiewały, rosły, wyglądały fantastycznie, a w tym roku naprawdę jest ich bardzo dużo. No a w bukiecie to będą wyglądać chyba czadersko.
Kolejny skarb w moim ogrodzie to rutewka. Tutaj rutewka orlikolistna, która właśnie zaczęła kwitnąć. Zobaczcie, ma piękną chmurkę takich fioletowych kwiatów, bardzo długich. W związku z tym można uciąć je jako dłuższe rośliny do tego, żeby zrobić z nich właśnie taką wyższą część naszego bukietu. Ja tutaj wytnę te mniejsze, w sensie nie może krótsze, tylko mniejsze, ponieważ chciałbym, żeby nie było ich tak aż bardzo dużo w tym bukiecie. Ale tutaj sobie zobaczcie, utnę i już właściwie gotowe. Jeszcze może jakąś jedną. Proszę. Mam i nie zawaham się użyć rutewki w moim bukiecie. Jako że kwiat jest piękny nie tylko wtedy, kiedy kwitnie, ale bardzo często również wtedy, kiedy już przekwitnięty jest. Dlatego jako taki skarb ogrodowy ja uważam czosnki ozdobne, ponieważ jak kwitną, to kwitną zazwyczaj krótko, dwa trzy tygodnie. No chyba że była taka pogoda jak w, w tym maju, to one kwitną naprawdę bardzo długo. Natomiast w formie przekwitniętej, takiej zasuszonej, zdobią nasze rabaty znacznie dłużej. Dlatego uważam to za skarb i dlatego taki przekwitnięty czosnek użyję w moim bukiecie. No i nie mogę Wam również nie pokazać takiej pięknej piwonii, jaką mam w ogrodzie. Coral Sunset, piwonia, która zakwita jako pierwsza ze wszystkich moich piwonii. Kwitnie już od dwóch tygodni. I teraz uwaga, jak zakwita, jest taka koralowa, ciemna koralowa. Natomiast jak przekwita, tutaj macie w różnych stanie rozkwitu, robi się właściwie całkowicie biała. Więc fantastyczna piwonia, użyję jej do bukietu. Um, Urwę te mniejsze troszeczkę pąki, bo łatwiej będzie mi z nich zrobić bukiet, a poza tym będą dużo lepiej wyglądać. No to teraz czas na roślinę, która z tych wszystkich roślin chyba, które użyję, przyciąga w tym momencie najwięcej owadów. Jest to szałwia. Szałwia w odmia- odmianie Caradonna. Naprawdę niesamowita roślina, bo w tym momencie ma pewnie z sześćdziesiąt centymetrów. Tutaj są cztery sadzonki, a zobaczcie, jaka jest tutaj masa, jaka tutaj jest naprawdę moc w tych czterech sadzonkach. Za chwilę jak zacznie przekwitać, czyli powiedzmy za jakieś dwa tygodnie, a może trzy, trzeba będzie ją przyciąć i wtedy znowu wypuści te piękne pędy. No ale ja, jako że będę używał jej do bukietu, będę wycinał teraz z środka takie pojedyncze kwiaty, żeby nie straciła tutaj mm, na tej pięknej formie, a żebym mógł jednak te kwiaty użyć w swoim bukiecie za zero złotych.
I ostatnią rośliną, którą użyję w moim pierwszym bukiecie za zero złotych w ramach tegorocznej wiosny, już właściwie lata mam nadzieję niedługo, jest orlaja. Rozkwitła naprawdę niesamowicie. Usiadłem tu blisko niej, już sobie część urwałem. No i zacznę robić zaraz bukiet. A Wy napiszcie koniecznie, czy robicie bukiety z własnego ogrodu, która z tych roślin podoba Wam się najbardziej. No i będzie niespodzianka. Oglądajcie dalej, bo użyję tutaj jednej rośliny, której Wam nie pokazywałem, jak zrywam, ale będzie to za to dla Was zagadka. Chciałbym, żebyście napisali, co to za tajemnicza roślina. Postanowiłem, że pokażę Wam to właśnie w taki <laughs> sposób, jaki się to najczęściej u mnie odbywa, czyli idę po ogródku, zrywam, siadam na schodach i robię bukiet do domu. Robię ten bukiet właśnie z takich roślin, które gdzieś tam się udało mi zaobserwować, które uciąłem, urwałem. Mam przy okazji też piwonię, która już przekwitła. Zobaczcie, ona super wygląda, te owocostany są bardzo ciekawe. Natomiast urwałem ją dlatego, żeby stanowiła taki szkielet mojego bukietu, takie wypełnienie, bo ten bukiet musi się jakoś w jakiś sposób gdzieś trzymać, w jakiś sposób gdzieś musi być przytrzymany przez inne rośliny, dlatego te piwonie. Orlaja, Orlaja, która jest tutaj koło mnie, już opowiadałem historię Orlai, że z jednego krzaczka gdzieś tu mi się stworzyło mm, całe poletko Orlai. No i tak fantastycznie się rozsiewa, że, e, że naprawdę bardzo dobrze tu wygląda. Nawet się nie spodziewałem, że ona będzie tak super wyglądać, więc dokładam jej tutaj, dokładam z każdej strony, tworząc taką super przestrzeń, super bazę do mojego bukietu. No i przy okazji, zobaczcie, już jest, już jest super, nie? E, przy okazji e, będę dodawał kolejne rośliny. Czosnek, który, jak wspominałem, nawet w formie przekwitniętej wygląda bardzo dobrze. Ja go dam troszeczkę niżej, żeby gdzieś tam głębiej się osadził w tym bukiecie, żeby dał faktycznie taką głębię. Natomiast te lżejsze elementy, takie jak na przykład rutewka, będą wychodzić lekko wyżej. Oczywiście piwonia tutaj będzie stanowić jako główną roślinę, szczególnie te mm, jeszcze nierozwinięte e, elementy, czyli te kwiatki o mniejszej objętości. Dobrze, że mam taki mm, dostęp do roślin, które gdzieś tutaj rosną koło mnie, więc jak mi braknie, to oczywiście będę mógł sobie je dociąć i bukiet będzie jeszcze bardziej rozbudowany. Wy przy okazji dajcie znać, czy faktycznie robicie takie bukiety, czy często robicie, bo wiem, że niektórzy ludzie po prostu nie chcą rwać kwiatów z własnego ogrodu. Zresztą przekonałem się o tym podczas Dwóch edycji projektu Wow Garden, gdzie co roku jest, jest taka akcja, że robimy bukiet za zero złotych podczas tej letniej wizyty właśnie z roślin z danego ogrodu. Staram się robić różnorodne te bukiety, żeby pokazywać, że faktycznie te rośliny są naprawdę super i można ich używać. Co ważne, jak tniecie takie rośliny, to oczywiście najlepiej ciąć je wcześnie rano. Natomiast jeśli tniecie je w taką pogodę jak ja tnę tutaj, no bo trzeba było je w tym momencie uciąć, to pamiętajcie, że one będą mdlały dość szybko, dlatego trzeba je wykorzystać sprawnie, a później po prostu podciąć i włożyć do wody. One dadzą radę, e, nabiorą później turgoru, troszeczkę się uodpornią i będą pięknie zdobiły każdy wazon. Zobaczcie, mm, szałwia, przez to, że ma taki piękny, strzelisty pokrój, bardzo dobrze wygląda jak takie, jako taka wystająca roślina z tego bukietu. Oczywiście bukiet może być nabudowany i większy, no ale mamy jeszcze wczesny etap lata, nawet jeszcze nie mamy lata, więc te rośliny nie są jeszcze w takich ilościach, w związku z tym nie chcę ich tak wycinać bardzo dużo. Poza tym cały maj był tak zimny, że rośliny nie narosły tak bardzo, bardzo, mimo tego i tak jestem zadowolony z tego, co jest w ogrodzie, więc zrobię taki lekko mniejszy, ale myślę, że całkiem, całkiem piękny będzie w takich super kolorach. Fiolet z takim koralowym, bielą, no i dodatkowo będą te dmuszki, które tutaj mam pochowane. Dmuszki dodam na końcu, z racji tego, że są takie najbardziej delikatne, najcieńsze i będę musiał je dodawać pojedynczo. Zobaczcie, jak one tutaj cudownie będą wyglądać. Na już obok jest ta tajemnicza roślina. O tutaj. Tajemnicza roślina. Ktoś zgadnie, co to jest za roślina? Dajcie znać w komentarzu. Ja wiem, że wy na pewno wiecie, co to jest za roślina, ale może inni nie wiedzą, więc dobrze by było, żeby się dowiedzieli. Zobaczcie, daję ją troszeczkę pomiędzy tą dolną częścią, a tą górną częścią, żeby pięknie wystawała. Bukiet, słuchajcie, skończony. Dodałem tą tajemniczą roślinę. Mam nadzieję, że już napisaliście, co to za roślina. Teraz wystarczy związać. Ja związuję nad tym, co mam pod ręką. Najlepiej oczywiście taką rafią syntetyczną, ale mam sznurek, więc zwiążę sznurkiem. Łodygi muszę tutaj oczyścić. Oczywiście będą podcięte. Pójdzie do wazonu i pójdzie na stół do kuchni. Dajcie znać, czy Wy również postawilibyście taki bukiet w kuchni, czy może gdzie indziej. No i mam nadzieję, że stworzycie już swój pierwszy bukiet za zero złotych w tym roku. Dajcie znać. A jak zrobicie, a obserwujecie mnie również na Instagramie, to zachęcam do wysłania wiadomości prywatnej. Będę pokazywał Wasze bukiety za zero złotych na Instagramie. Do zobaczenia.